Przypomnijcie mi, kiedy miał premierę trzeci sezon Daredevila na Netflixie.
Ho, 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 wieki temu.
O!
Dobrze myślę?
Mm.
dziewiętnasty? Nie, osiemnasty. dziewiętnasty to były ostatnie seriale, drugi sezon Punishera.
Jeszcze nie, jeszcze nie prowadziliśmy kanału.
Pięć epok temu.
Siedem, siedem lat temu taka przerwa <laughs> między sezonami i
<laughs>
Jakimi sezonami?
jest w przypadku Daredevila. Dobra, to jest, to jest nowy serial, ale nie jest. Ale miał być bardziej nowy niż jest, po tym jak go zresetowali w połowie. Jest w każdym razie zwiastun nowego Daredevila. Cześć, witajcie w Hype Trainie. Ja jestem Jacek, ze mną są Natalia, Radek i tak mamy zwiastun Daredevila. Odrodzenie? Tak, tak, taki jest polski tytuł? Radek pilnuje tego?
Jakoś tak.
No, w każdym razie odrodzony, odrodzenie, jakkolwiek postanowią to nazwać w Polsce.
Podobnie jest.
Premiera w marcu, piątego marca, więc mniej niż dwa miesiące do premiery.
Miesiąc.
Jest ekscytacja, ale też są obawy ze względu na to, jakie były problemy produkcyjne. To co, może, to może nie zwlekamy, co?
Zobaczymy. Tak, tak, zobaczymy.
Trzeba zobaczyć, jak to jest, co tam się dzieje.
Gotowi? Jeden, start.
Thank you for finding the time.
Hmm.
Jeszcze ta scena, jak gada z Fiskiem, którą widać, w, którą było
Well, I will admit,
Wiadomo.
widać w tej zajawce na cały rok.
it's not entirely unpleasant seeing you again.
Uff. Najlepsi, najpiękniejsi.
A lot of time has passed. By the look of it, you've come up in the world.
Aj, ten mrok.
I could say the same about you.
Hmm. Hmm.
Ich, no, ich status się zmienił.
A mayor serves his city.
<laughs> Fiska najbardziej.
I can see you're not entirely convinced.
Can you blame me? I can't shake the feeling that you're gaming the system.
Why did you stop being a vigilante?
Tem.
Hmm.
The line was crossed.
What?
It's hard to come to terms with a violent nature, hating the power
Jak?
Co tam się wydarzyło?
it has over us.
Uuu.
Hmm.
Jesteśmy w jakimś dziwnym miejscu.
This city can't go unchecked.
Sometimes peace needs to be broken, and chaos must reign.
O!
Mm.
O!
Tak.
Am I putting the hatchet down?
No!
Jest Punisher.
Zapomniałam, zapomniałam o nim.
Tak.
No!
I was raised to believe in grace,
Niby człowiek wiedział.
A się jednak...
Mhm, jest Tiger.
but I was also raised to believe in retribution.
U, będzie, będzie napierdzielanki. <laughs> Natalia jaką minę zrobiła. <laughs>
No i ja myślę,
Tak, to jest Disney Plus, kochani.
że i to jest właśnie to, czego oczywiście, y, to jest to właśnie, co wszyscy zawsze mówili, eee, Disney weźmie Daredevila i to będzie takie meh, i to takie dla dzieci będzie już nie tak.
<laughs> W dwa tysiące dwudziestym piątym roku.
No nie, no tu mamy pokazane, że Disney Plus też robi, czyli oczywiście nieraz to już udowodnili, ale tak robi seriale dla dorosłych i będzie w stanie pokazać krew, mrok i flaki. I będzie w stanie to zrobić w Marvelu.
Ja mam wrażenie, że to było główne zadanie tego zwiastuna, żeby po prostu pokazać. Tak, ej, patrzcie, będzie, będzie mrocznie, jakby...
Znaczy ten zwiastun tak na-, znaczy ten zwiastun de facto można opisać w taki sposób. Będzie tak, jak było klimatycznie, będzie Punisher, będą, e, osoby, będzie Kingpin, będą oczywiście, będzie cała paczka, e, Matta Murdocka.
Właśnie, ale, y, y, tą paczkę Matta Murdocka, bo to są nowi aktorzy? Nie.
Nie,
Jak, jak nowi?
Nie, wrócili, tak?
nie, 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 tak. W końcu po zamieszaniach podobnoż mieli być na chwilę, będą na dłużej, chyba, kto wie, ale...
No właśnie
Znaczy trudno, znaczy trudno powiedzieć, bo tak naprawdę, e, jak mamy tutaj, e, tą scenę, e, na początku zwiastunu, to
ale...
zero dwadzieścia trzy, tak. Że
tak, to jest ta, tak, to jakby ta scena, którą widzieliśmy na zdjęciach, tą na, scena, którą widzieliśmy na zdjęciach z ukrycia.
Tak. Tylko ta jedna.
Tak, tak, oczywiście, e, potem mamy, e, scenę w sądzie, gdzie nam też się tam właśnie z tyłu Karen Page pojawia na tak jakby tej sali sądowej, ale poza tym to chyba nie ma ich, e, za bardzo, za bardzo w tym zwiastunie, więc znaczy trzeba pamiętać o tym, że być może to, co dostaniemy w tym pierwszym sezonie, nie będzie jakoś tak stuprocentowo składne i domknięte, bo wiemy o tym, że początkowo ten serial miał mieć osiemnaście odcinków, które prawdopodobnie zostały podzielone na pół.
Mhm.
E, więc, e, zobaczymy tak jakby jak tu będzie fabularnie, tak jak Jacek mówił. E, według mnie to, że niektórzy, niektórych postaci nie miało być, albo ich rola miała być marginalna, też może wpłynąć na ten pierwszy sezon, bo z tego co wiemy, to jakieś rzeczy, które już były wcześniej nakręcone, e, będą użyte.
Tak, ale to były takie poważne dokrętki, takie dużo tam <laughs> gigantyczne, właściwie niektóre elementy nakręcili od nowa całkowicie.
Pewnie gigantyczne. Oczywiście, oczywiście.
myślę, w ogóle nie, powiem wam szczerze, ja nie widziałam Echo i tak widzę, że chyba będę musiała sobie tą Echo nadrobić, yy, jednak chyba.
Tak. Ja też nadal nie obejrzę.
To jest taka, to jest, to jest taka, to jest małe, Echo to jest mała rzecz, która na początku gdzieś tam się wiąże, przy, przyda się, ale nie sądzę, że to będzie miało w dłuższej mierze coś, chociaż ten Kingpin, no, no, no może obejrzyj Echo.
Ale wiesz, jednak no właśnie, właśnie, właśnie wiesz, ja widziałam chyba dwa, no widziałam dwa, trzy odcinki Echo i mam wrażenie, że ten wątek Kingpina tu się to będzie gdzieś pokrywać i będzie mi tego brakować, że mogę, y, nie być pewna, czy powinnam to, wiesz o co chodzi, czy powinnam to wiedzieć, czy to jest coś nowego i dopiero, wiesz, dojdzie, dojdziemy do tego, wiesz, jakby chciałabym chyba jednak sobie to, y, poukładać, więc, y, mam nadzieję, że to będzie tak.
Taki prolog, tak, tak jakby, jakby to jest taki, powiedzmy, Taka seria komiksowa, a Echo to był taki jeden jakiś one-shot, który był jakby wprowadzeniem z okazji Free Comic Book Day.
Oczywiście. Tak, ale, ale tak jakby na razie na podstawie tego zwiastuna nie możemy tego na sto procent powiedzieć, a jednak to wygląda trochę tak, jak to opisywałem przez ostatnie miesiące, czyli to ten Daredevil Odrodzenie to będzie trochę taka nowa seria komiksowa. To trochę tak jak na przykład Miller tam po e, kilku latach powrócił do e, Daredevila i zrobił właśnie Daredevil Born Again. To też to pewnie będzie coś podobnego, że tak jakby no coś tam się z Daredevilem działo przez ostatnie lata i to myśmy tam nie opisywali, bo co tam tam, znaczy były tam jakieś inne Spider-Many, She-Hulki i ten.
Tak.
No a teraz wraca i w sumie powracają niektóre wątki, ale w sumie to jest po kilku latach, więc te wątki nie mogą po- być taką bezpośrednią kontynuacją.
Tak. To jest bardzo komiksowe.
Bardzo komiksowy, ale też wydaje mi się, że wiecie, no jednak ten Daredevil Netflixowy był najlepiej ocenianym wtedy Marvelowym serialem i myślę, i myślę, że po prostu on się tutaj tego, y, będzie trzymał, zostawił te legacy na Netflixowe, to co ludzie, to co
To, tak.
Tak.
fani kochali i będzie tutaj ujęty ten klimat, głównie będzie się to tego trzymało.
Tak, ale
I myślę, że to jest ważne clue tego.
a czyli też trzeba pamiętać o tym, że jednak Netflix potem tak jakby przedobrzył. Netflix trochę oczywiście z samym Marvelem, bo zrobił wszystkie seriale praktycznie w klimacie Daredevilowym, plus minus. Oczywiście, że one lekko się zmieniały, a jednak one bardzo, bardzo bazowały na, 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 na tym samym, a jednak nie mieliśmy tego typu seriali. No mieliśmy tą Echo, ale to było zupełnie co innego pod wieloma względami, więc tak jakby to nie jest do porównania, ale właśnie tego nie było.
Nie, no nie, no nie, nie, nie.
I wydaje mi się, że jakby wiesz, że jak gadaliśmy o tym w kontekście początku Disney Plusa, to, byś, to tak jakby też gadaliśmy o tym pod takim względem, że jednak byliśmy tak przesyceni tym Netflixowym klimatem, bo jeszcze Punisher to był dwa tysiące dziewiętnasty rok, jeżeli dobrze pamiętam, tak, więc, więc to było, to było i było tego dużo, no a teraz do tego wracamy, tutaj oczywiście też widać.
Tak. I, I się zmieniło wszystko, bo teraz nie chcemy, żeby było za mało. <laughs> Bo, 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 bo to już też był problem z produkcjami Disney Plusowymi.
<laughs> Zobacz, zobacz, to jest po prostu, to jest po prostu, to jest po prostu świetne wykorzystywanie takiej początkowej nostalgii, tak jak mamy w Głowie się nie mieści dwa ostatnio, też tak jakby nostalgia do kilku lat, do produkcji dekady tak de facto, to i tak
Myślimy o tym.
No tak, dla wszystkich dzieci, które się wychowały na Daredevilu z tamtego czasu.
dokładnie, dokładnie.
Tak było.
Wracamy.
Ja, tak jak wizualnie patrzę na ten zwiastun, to mam wrażenie, że mamy coś pomiędzy tym, co było na Netflixie i tymi właśnie ala kinowymi serialami Disney Plusowymi.
Bardzo dobrze.
Takie, nie wiem, na razie mnie to nie zachwyca jakoś wizualnie. Na razie y, są ładne ujęcia, są w porządku, ten mrok też jest ujęty, pokazany w porządku, że nie jest przedobrzony.
Ale nie, nie wiem, potrzebuję czegoś więcej. Najbardziej mnie w tej chwili ekscytuje sama perspektywa zobaczenia tych postaci ponownie na ekranie.
Tak, znaczy nie?
Kingpin. I ja, będzie dużo Kingpina.
Kingpin!
Kingpina nigdy nie dość, jakby.
Kingpin burmistrzem, po, co więcej?
A później poprosimy tylko i wyłącznie Daredevila i Kingpina w Spider-Manie i już, już będę zadowolony. Dajcie nam znać, czego w... Dajcie nam znać, czego wy oczekujecie po najnowszym serialu od Marvel Studios. Jeszcze jeden animowany będzie w styczniu, ale ten live action jeszcze kilka w tym roku się znajdzie. Wpadnijcie też na nasz serwer na Discordzie Pasażerowie Hype Trainu, gdzie często piszemy o różnych rzeczach związanych między innymi z serialami Marvel Studios. Zostańcie też z nami na kanale po inne reakcje. Coś niedługo ze Switchem dwa pewnie się zapowie, więc <laughs> widzimy się wkrótce. Do zobaczenia. Na razie.